Rada Pokoju, Grenlandia, Wenezuela. Chciałoby się powiedzieć, co to była za kadencja. Ale drogi widzu, to dopiero pierwszy rok prezydentury Donalda Trumpa. W dzisiejszym odcinku odpowiemy na pytania, kto dokładnie zasiada w nowo powołanej Radzie Pokoju Donalda Trumpa i dlaczego ten ruch wywołał takie oburzenie na świecie. Co tak naprawdę mówił Trump w Davos o Grenlandii? Dlaczego Ameryka tak bardzo chce tego terytorium i jak U S A dogadały się z Danią? Oraz co się stało z prezydentem Wenezueli i kto teraz rządzi w tym kraju pełnym ropy? Ja nazywam się Dominik Dusza i witam Was na kanale Centrum Pieniędzy i Polityki. Jeżeli chcesz być na bieżąco, zostaw subskrypcję i obejrzyj wideo do końca. A teraz zaczynajmy! W styczniu dwa tysiące dwudziestego szóstego roku podczas Światowego Forum Ekonomicznego w Davos prezydent U S A Donald Trump oficjalnie powołał nową organizację do życia pod nazwą Board of Peace, czyli Rada Pokoju. Rada ta ma deklarowany cel: promować stabilność w regionach dotkniętych konfliktami, wspierać odbudowę po wojnach i stać się narzędziem dla pokoju, alternatywą lub uzupełnieniem dla takich organizacji jak O N Z. To brzmi jak szlachetny cel, ale szczegóły tej organizacji i przede wszystkim sposób jej ustanowienia budzą ogromne kontrowersje. Kto w niej zasiada? Do najważniejszych ludzi w Radzie Pokoju należą Donald Trump jako wódz, chairman, z uprawnieniami formalnymi określonymi w statucie, Marco Rubio, sekretarz stanu U S A, Jared Kushner, zięć Trumpa, Tony Blair, były premier Wielkiej Brytanii, Mark Rowan, amerykański miliarder, Ajay Banga, prezes Banku Światowego. To jest tak zwany Executive Board, komitet wykonawczy Rady Pokoju, który ma realne wpływy na decyzje i kierunek działań tej organizacji. Poza tym Trump zaprosił do organizacji około pięćdziesiąt sześćdziesiąt państw ze wszystkich kontynentów. Zaproszenie otrzymał nawet papież Leon czternasty. Ale Watykan nie poinformował jeszcze, czy do tej Rady Pokoju wejdzie. Wśród krajów, które zaakceptowały zaproszenie do tej Rady Pokoju, znajdują się między innymi Białoruś, Węgry, Argentyna, Maroko, Azerbejdżan, Jordania, Pakistan, Zjednoczone Emiraty Arabskie i wiele innych krajów. Dlaczego to wywołało taką krytykę? Rada Pokoju wzbudza kontrowersje z kilku powodów. Trump chce ustanowić ją jako alternatywę dla O N Z, twierdząc oficjalnie, że Organizacja Narodów Zjednoczonych nie działa skutecznie.
Zakończyłem siedem wojen, rozmawiałem z przywódcami każdego z tych krajów i nigdy nie otrzymałem telefonu od O N Z z ofertą pomocy w sfinalizowaniu porozumienia.
I ended seven wars, dealt with the leaders of each and every one of these countries, and never even received a phone call from the United Nations offering to help in
The deal. All I got from the United Nations was an escalator that on the way up stopped right in the middle.
Wszystko, co dostałem od O N Z, to ruchome schody, które w drodze w górę zatrzymały się dokładnie w połowie. Gdyby pierwsza dama nie była w świetnej formie, upadłaby.
If the First Lady wasn't in great shape, she would have fallen.
A struktura i zasady członkostwa w Radzie Pokoju są bardzo specyficzne. Żeby być członkiem Rady Pokoju, trzeba zapłacić jeden miliard dolarów. Jeżeli kraj nie zapłaci, uzyskuje tylko trzyletni mandat. Formalnie jedynym członkiem z dostępem do pełni władzy jest sam Donald Trump, jako chairman, co w praktyce przypomina bardziej prywatną organizację pod jego kierownictwem niż neutralną instytucję pokojową. Żadna umowa międzynarodowa nie stoi za Radą Pokoju, więc jej kompetencje wobec państw trzecich nie są regulowane prawem międzynarodowym. Brak entuzjazmu wobec wielu tradycyjnych sojuszników, na przykład Wielka Brytania, Francja, Norwegia i Kanada, oficjalnie odmówiły uczestnictwa ze względów prawnych i etycznych. Czy Trump więc chce zostać dożywotnim królem? Nieformalnie wygląda na to, że tak. Statut Rady przewiduje, że Donald Trump jest przewodniczącym organizacji, której mandat nie kończy się z chwilą zakończenia kadencji prezydenta U S A. W praktyce Trump może utrzymać tę rolę nawet po opuszczeniu Białego Domu. To jest punkt, który budzi największe oburzenie w Europie. A co na to Polska? Prezydent Karol Nawrocki poparł inicjatywę Donalda Trumpa, ale nie podpisał się pod dokumentem ze względów prawnych.
Odbyła się inauguracja Rady Pokoju, wielkiego, ważnego projektu prezydenta Donalda Trumpa. Ja, jako strażnik konstytucji znam reguły przystępowania Polski do międzynarodowych organizacji. Tego typu podpis prezydenta wymaga oczywiście wcześniejszej akceptacji przez polski parlament, pewnej inicjatywy Rady Ministrów, więc ogromne zainteresowanie wyraziłem Radą Pokoju. To dla Polski, drodzy Państwo, jest prestiż, że Polska jest zapraszana do gremiów, które mają rozstrzygać także kwestie Bliskiego Wschodu, kwestie wojny między Izraelem a Palestyną. To jest wyraz wielkiego szacunku do polskich żołnierzy, do polskiej dyplomacji, do prezydenta Polski, do całego polskiego narodu. Natomiast w związku z kwestiami konstytucyjnymi, legislacyjnymi, pewnym porządkiem prawnym, ustrojowym w Polsce swojego podpisu nie złożyłem, ale jak Państwo zapewne widzieliście, brałem udział w tym wydarzeniu. No i to chyba na tyle w takim skrócie, szanowni Państwo.
O głosowaniu na temat przystąpienia prezydenta do tej inicjatywy pewnie usłyszymy niebawem. A teraz przejdźmy do tematu, który poruszył całe europejskie wojsko. Niemcy wysłali na ratunek trzynastu żołnierzy, Francuzi piętnastu, a Wielka Brytania jednego. Tak, chodzi o Grenlandię. Podczas swojego wystąpienia na Światowym Forum Ekonomicznym w Davos Trump po raz kolejny poruszył temat Grenlandii.
Nigdy o nic nie prosiliśmy i nigdy nic nie dostaliśmy i pewnie nic nie dostaniemy, chyba że postanowię użyć naszej nadzwyczajnej siły, a wtedy bylibyśmy nie do powstrzymania.
And we never got anything. We probably won't get anything unless I decide to use excessive strength and force, where we would be, frankly, unstoppable. But I won't do that.
Ale nie zrobię tego.
Okay? Now everyone's saying, oh, God.
Okej, teraz wszyscy mogą odetchnąć.
That's probably the biggest statement I made, because people thought I would use force.
To jest zapewne najważniejsze oświadczenie, bo wszyscy sądzili, że użyję siły, ale nie muszę używać siły, nie chcę i tego nie zrobię.
I don't have to use force. I don't want to use force. I won't use force. All the United States is asking for is a place called Greenland, where we already had it as a trustee, but respectfully returned it back to Denmark not long ago after we defeated the Germans, the Japanese, the Italians, and others in World War Two.
Stany Zjednoczone proszą tylko o takie miejsce zwane Grenlandią, które już kiedyś mieliśmy, ale no, z szacunkiem oddaliśmy je Danii nie tak dawno temu, po tym jak pokonaliśmy Niemców, Japończyków, Włochów oraz innych w czasie drugiej wojny światowej.
We gave it back to them.
Jedyne, o co prosimy, to żeby dostać Grenlandię, w tym prawo do własności, bo trzeba mieć prawo własności, aby móc jej bronić.
Is to get Greenland, including right title and ownership, because you need the ownership to defend it. You can't defend it on a lease.
Nie można jej bronić, jeżeli się ją leasinguje.
Number one, legally it's not defensible that way, totally.
Z prawnego punktu widzenia to jest nie do obrony, a po drugie psychologicznie, no kto do diabła chce bronić czegoś, z czego korzystają na podstawie umowy o leasingu?
And number two, psychologically, who the hell wants to defend a license agreement or a lease, which is a large piece of ice in the
Trump mówił, że Stany Zjednoczone oszacowały ramy przyszłej umowy z Danią na temat Grenlandii i zainteresowanie U S A obejmuje nie tylko nieruchomości, ale strategiczne bezpieczeństwo Arktyki.
Mister President, can you give us some details on how you reached this framework, please? What is the detail of the framework? What's the what? What are the deal details?
I think it's a really good deal for everybody. It's a great security, great national and international security. Uh, it's a deal that people jumped at. Uh, really fantastic for the U S A. Uh, gets everything we wanted, including especially real national security and international security.
How so? Can you give us some details, please?
Well, the deal is gonna be put out pretty soon, and we'll see. It's, uh, it's right now a little bit in progress, but pretty far along. It gets us everything we needed to get. It's a deal that everybody's very happy with.
Does it still include you? Does it still include? Does it still include the United States having ownership of Greenland, like you've said you wanted?
Uh, it's a long-term deal. It's the ultimate long-term deal. And I think it, it puts everybody in a really good position, especially as it pertains to security and minerals and everything else.
How long? How long would the deal be, Mister President?
Uh, infinite.
Did you speak to Denmark?
There is, there is no, there is no time limit.
Did you speak to Denmark?
It's forever.
Zapowiedziano intensyfikację współpracy militarnych i bezpieczeństwa w regionie z udziałem NATO. W trakcie wystąpienia Trump nawet zrezygnował z wcześniejszych gróźb wobec krajów Unii Europejskiej, które opierały się jego planom na temat Grenlandii, co zostało odebrane jako gest dyplomatyczny, i jest pozytywnie odbierane przez rynki finansowe. Pewnie zastanawiasz się, dlaczego U S A tak bardzo chcą tej Grenlandii. Grenlandia ma ogromne znaczenie strategiczne i surowcowe. Położona jest w kluczowej części Arktyki, co ma znaczenie zarówno dla militarnego nadzoru północnych szlaków, jak i dla systemów ochrony rakietowej nad kontynentami. Nie od dzisiaj również wiadomo, że Grenlandia to ogromne złoże surowców ziem rzadkich, a wykorzystanie tych surowców może stworzyć realną konkurencję dla Chin, która aktualnie jest monopolistą, jeżeli chodzi o wykorzystywanie metali ziem rzadkich. A skoro już o surowcach mowa, warto wspomnieć o państwie, które jest w ogromnym kryzysie, a ma największe złoża ropy na świecie. Tak, mowa o Wenezueli. Wenezuela to dziś jeden z najbardziej niepewnych punktów na geopolitycznej mapie świata. I to nie dlatego, że wydarzenia tam mają dramatyczny charakter, tylko dlatego, że to, co się dzieje w tym państwie, może mieć skutki, które odbiją się daleko poza granicami tego kraju. W nocy z drugiego na trzeciego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku U S A przeprowadziły precyzyjną operację wojskową na terenie Wenezueli. Celem było schwytanie prezydenta Nicolasa Maduro i jego małżonki. Amerykańskie siły specjalne pojmały Maduro i przewiozły go do U S A, gdzie w Nowym Jorku został doprowadzony przed sąd federalny i usłyszał zarzuty między innymi narkoterroryzmu i handlu narkotykami. Trump nazwał to operacją egzekwowania prawa i ogłosił, że U S A będą tymczasowo zarządzać Wenezuelą.
Będziemy zarządzali tym krajem do momentu, aż, aż damy radę przeprowadzić bezpieczną tranzycję siły.
As we can do a safe, proper, and judicious transition. So we don't want to be involved with having somebody else get in and we have the same situation that we had for the last long period of years.
Nie chcemy być zaangażowani w, w to, że ktoś tam wejdzie do Wenezueli, żebyśmy mieli taką samą sytuację, jaką mieliśmy wcześniej z Maduro.
So we are going to run the country until such time as we can do a safe, proper, and judicious transition.
Więc będziemy zarządzali tamtym państwem, aż uda nam się przeprowadzić porządną, bezpieczną zmianę władzy.
And it has to be
Zapytasz pewnie, czy to była legalna operacja? Otóż Trump uważa, że zatrzymał osobę oskarżoną o narkoterroryzm, ale wciąż był to prezydent innego suwerennego państwa. Wielu ekspertów podkreśla, że porwanie urzędującego przywódcy obcego państwa bez mandatu O N Z lub zgody rządu tego kraju stanowi naruszenie Karty Narodów Zjednoczonych i norm prawa międzynarodowego. Sekretarz generalny O N Z ostrzegał, że taka interwencja może otworzyć niebezpieczny precedens. Państwa nie powinny realizować swoich praw przez użycie siły bez międzynarodowej zgody. Jak więc Wenezuelczycy zareagowali na te wydarzenia? Reakcje w samym kraju są skrajne. Część mieszkańców wyraża radość i ulgę, widząc w porwaniu koniec ery autorytarnej Maduro, Inni odczuwają lęk i niepewność, bo obawa o przyszłość, nowe represje lub chaos polityczny jest realna. Rząd Wenezueli, formalnie reprezentowany przez tymczasową panią prezydent Delcy Rodriguez, ogłosił stan wyjątkowy i apeluje do sił bezpieczeństwa o ściganie wszelkich wspierających inwazję, co powoduje dalsze napięcia i naruszenia wolności obywatelskich. W praktyce sytuacja jest bardzo niepewna. Część sił bezpieczeństwa i armii lojalnej Maduro nadal istnieje, a chaos polityczny sprzyja napięciom i ryzyku represji wobec przeciwników tej operacji. Jakie są pierwsze konsekwencje w tym kraju? Uwolnienie części więźniów politycznych,
Government of Venezuela announced the release of an important number of political prisoners on Thursday, the first sign that the U S leverage over the new administration could lead to change and major concessions.
rynek ropy i gospodarka. Wenezuela jest jednym z liderów ropy naftowej na świecie, a obecna zmiana władzy oraz deklaracje U S A, że chcą większego dostępu do wenezuelskiego sektora paliwowego, mają wpływ na globalne nastroje na rynku surowców. Stan wyjątkowy i represje. Władze ogłosiły stan wyjątkowy i wydano dekrety o ściganiu osób promujących amerykańską inwazję. Co na to świat? Międzynarodowa reakcja jest mieszana. Część krajów potępia operację U S A jako naruszenie suwerenności i prawa międzynarodowego, inne uznają decyzję Waszyngtonu za krok w stronę obalenia reżimu uznanego za autorytarny. Z punktu widzenia prawa, brak mandatu Rady Bezpieczeństwa O N Z oznacza kontrowersje natury prawnej i dyplomatycznej. Jak więc wygląda Wenezuela teraz? Polityczne próby kontynuacji władzy przez dotychczasowy aparat państwa oraz napięcia między stroną pro-U S A a lojalistami dawnego reżimu, walka o narrację. Czy to jest uwolnienie narodu, czy interwencja imperialna? To pytania, które dziś rozdzielają opinię publiczną. A ty, co myślisz o pomysłach Donalda Trumpa odnośnie Grenlandii, Rady Pokoju i o wydarzeniach w Wenezueli? Napisz proszę swoją opinię w komentarzu pod tym filmem. Nie zapomnij również o zostawieniu subskrypcji i łapki w górę. Dzięki temu będę miał większą motywację do nagrywania kolejnych materiałów. A my widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.